Witam Państwa bardzo serdecznie. No cóż to się dzieje z tymi modami, które są na świecie promowane. Ja nawet nie sądziłem, drodzy Państwo, nawet nie sądziłem, że zachwyt nad tą czekoladą dubajską będzie tak wielki. Ludzie po prostu oszaleli na punkcie czekolady dubajskiej. Ja sobie tam wcześniej oczywiście, bo ten, ten boom na tę czekoladę to trwa już jakiś czas, tam ludzie pokazują, zamawiali wcześniej z zagranicy. Teraz tą czekoladę dubajską to można w Polsce kupić, no bo już się zajęły firmy sprowadzaniem tej czekolady. Ona tutaj trafia do polskich sklepach, można iść sobie kupić, ale ludzie zamawiali wcześniej z zachodu. Kupę pieniędzy w ogóle płacili za te czekolady. Yy, ile dokładnie, no to jest bardzo różnie, naprawdę bardzo różnie, bo te kwoty, jak dzisiaj będę Państwu mówił, to za taką zwykłą czekoladę dubajską, no to zapłacić dwadzieścia sześć złotych za sto gramów, no to jest, drodzy Państwo, dwieście sześćdziesiąt złotych za kilogram tej czekolady, ale są jeszcze droższe, bo to i czterysta, nawet i pięćset złotych za kilo tej czekolady, tam gdzieś yy, takie ceny na rynku też można spotkać. Ale dzisiaj chciałem, drodzy Państwo, nawiązać trochę do tego tematu, yy, dlatego że obdarowano mnie taką oto czekoladą. To jest czekolada dubajska. Producentem tej czekolady jest jakaś firma cukiernicza z Turcji. Te czekolady są bardzo popularne w Polsce, są tańsze od tego wyrobu dubajskiego, bo ta czekolada dubajska to jest produkt zrobiony właśnie przez cukierników dubajskich, to te dubajskie to są w ogóle bardzo drogie, ale ta czekolada turecka, którą Państwo widzicie, nazywana zresztą czekoladą dubajską, jest dostępna w ogóle w sklepach. sto gramów tej czekolady kosztuje dwadzieścia sześć złotych, czyli taka po prostu, widzicie Państwo, to niewielkie opakowanie za kilogram dwieście sześćdziesiąt złotych. Ja się dowiedziałem, drodzy Państwo, że ta czekolada jest w ogóle kradziona ze sklepów. Jak się tylko na półce pojawi, to ta czekolada po prostu potrafi znikać. Ludzie się zabijają. W jednym ze sklepów gdzieś tam ta czekolada jest w takich specjalnych opakowaniach zabezpieczających, żeby nikt tej czekolady tam nie gwiznął. Taki jest w ogóle, yy, prawda, popyt na tę czekoladę. Tak bardzo ta moda na te czekolady dubajskie się rozpanoszyła na świecie i w Polsce też. Jakiś facet ma, yy, ukradł tych czekolad podobno bardzo dużo i teraz czeka na wyrok. Yy, no nie wiadomo, jaki to będzie wyrok, no ale za taki produkt po prostu klasy premium to ja nawet nie chcę myśleć. Ja, drodzy Państwo, zostałem taką czekoladą obdarowany, bo nie zamierzałem jej yy, absolutnie kupować.
I no to mówię, no to jak już zostałem obdarowany, no to trzeba skosztować tej czekolady, trzeba jej skosztować. Ludzie tam się naprawdę w tych recenzjach, w tych opiniach rozpływają, jakie to jest dobre. Tu pozwólcie jeszcze chwilę, że ja to wyciągnę, żeby Państwu to pokazać. Ja tego nie będę jakoś specjalnie recenzował, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Tak oto sobie wygląda ta czekolada. To jest czekolada z nadzieniem z masy pistacjowej, yy, z pasty tahini i chrupiącego ciasta kadaif. To ciasto zwane jest podobno także anielskimi włosami. No ja tak nie wiem za bardzo, o co tutaj dokładnie chodzi. W każdym bądź razie nie, na niektórych filmach, i to prawdopodobnie te dubajskie czekolady, tamto nadzienie w tych czekoladach jest nieco e, takie płynne w formie takiej, takiej masy, która się wylewa tam na przykład z tej, e, prawda, części tutaj środkowej, gdzie to jest nadzienie, tutaj się powinno, e, jak to Państwo widzicie teraz, to jest bardzo e, takie zbite, prawda, stłoczone. Ja sobie skosztowałem tej czekolady, bo ja, drodzy Państwo, czekoladę lubię. Jak sobie idę w góry, to lubię sobie po prostu czekoladki kawałek mieć ze sobą. Nieco inną czekoladę, ale jak już zasiadam do czekolady w takich domowych warunkach, to zawsze jest kawa. Zawsze sobie odrobiny tej czekoladki w tej kawie umoczę, a zaraz potem jest łyczek nalewki, tudzież koniaku czasami jak jest. Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Ale teraz parę słów chciałem o tej czekoladzie w ogóle powiedzieć. To jest bardzo dobra czekolada, słuchajcie. To jest naprawdę dobra czekolada. Jak ktoś lubi czekoladę, ja z nadzieniem to może nie lubię jakoś specjalnie. Z reguły jem gorzkie czekolady. Ale ta czekolada może się wydać smaczna. Tak mi się zdaje, że to, że to może być smaczna czekolada. Oprócz tego, drodzy Państwo, że to jest czekolada, w której mamy czterdzieści dwa gramy cukru w ogóle. czterdzieści dwa gramy cukru, tylko trzynaście procent pistacji, jakieś tłuszcze przedziwne, prawda, szkodliwe z tego co mi wiadomo, jakieś emulgatory, jakieś sztuczne aromaty. Przy tej okazji to Państwu zrobiłem zdjęcia tej etykiety, żeby już tutaj się nie rozpowiadać. Ale najważniejsza w tym chyba wszystkim jest ta cena.
Ta cena, bo ta czekolada okazuje się, że nie jest do końca zdrowa, a przynajmniej um, nie tak, jak moglibyśmy przypuszczać po tym, że tam czekoladę jakąś zjemy, no bo czekolada i źródło, prawda, magnezu i żelaza. No, u mnie w domu zawsze jest czekolada, no po prostu jest i nie będę zaprzeczał, że ja tam czekolady nie jem, ale ta czekolada e, okazuje się być przy tej cenie, nawet jeśli to jest cena dwadzieścia sześć złotych za sto gramów, to taką czekoladę, którą Państwu tutaj pokazuję, to można i kupić dokładnie taka sama za trzydzieści sześć złotych, w niektórych sklepach za czterdzieści złotych, no taki jest popyt. Okazuje się, że to jest po prostu produkt, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, bardziej szkodliwy. Ale jak to zwykle bywa przy tej okazji, bardzo wydaje się smaczny. Ja natomiast, drodzy Państwo, jem czekolady generalnie rzecz biorąc gorzkie. Gorzkie czekolady, ta gorzka czekolada to jest siedemdziesięciodwuprocentowa czekolada, siedemdziesiąt dwa procent kakao. Ta, mi, ta czekolada mi najbardziej smakuje, tu nie będę robił żadnej promocji, czekolada w domu musi być i w szczególności ci, którzy mają ochotę zjeść tam sobie coś, nazwijmy to takiego czekoladowego, no to najlepiej po prostu po dobrą taką czekoladę sobie sięgnąć. Ale teraz się zastanawiam, drodzy Państwo, bo gdzie jest ten próg, gdzie jest ta granica, że jesteśmy w stanie zapłacić, powiedzmy, za jakiś produkt za sto gram dwadzieścia sześć złotych czy trzydzieści sześć złotych? No bo to jest podobnie jak z tiktakami, prawda? No ile tam te opakowanie tych tiktaków tam ma? No kupujemy takie opakowanie tiktaków dwadzieścia pięć gramów, tam powiedzmy za trzy czy za cztery złote, jak to przy kasie leży. No powiedzmy, że jest to piętnaście złotych za sto gramów takiego tiktaka, to przy kilogramie to już jest sto pięćdziesiąt złotych. No to są jednak duże pieniądze, których z reguły nie wydajemy na takie produkty, na przykład, nie wiem, jak już widzimy jakąś tam kiełbasę czy mięso za pięćdziesiąt złotych. O tutaj Państwu pokazywałem wielokrotnie, jak od rolnika jakieś tam produkty kupuję, no to kilogram dobrej kiełbasy od rolnika, no to jest to trzydzieści dwa złote. No to jest naprawdę produkt wysokiej jakości, bez żadnych konserwantów, tam toksyn i tak dalej. No a y, tam czasami wołowinę się kupuje czterdzieści złotych za kilogram, a tu się okazuje, że kilogram tej czekolady dubajskiej, tylko tej, to jest dwieście sześćdziesiąt złotych, to może być i trzysta sześćdziesiąt i czterysta, w zależności od tego, jak tam producent cenę na rynku oczywiście ustali. A ludzie, skoro się tak zabijają, no to ta cena naprawdę może w górę szybować. I teraz dla takiego dziecka, które będzie tam chciało taką czekoladę, prawda, od rodziców dostać, no to to zostanie pochłonięte po prostu w, w jednym momencie, to jest błyskawicznie.
No bo to jest połowa tej czekoladki, którą tu Państwo widzicie. Jedną kostkę zjadłem, a tych rzędów tej czekolady łącznie jest cztery, więc to mówię, to jest dla takiego dziecka, to jest na raz. Nie dość, że szkodliwe, strasznie popularne, czyli dzieciaki na pewno to oglądają, na pewno chcą skosztować tej czekolady, na pewno zjeść, na pewno nie jedną tabliczkę, bo to przecież za moment, mówię, znika w ustach, tym bardziej, że to tak smaczne się wydaje, ten nadzienie pistacjowe, prawda, i tego typu rzeczy. A okazuje się, że można sobie przy tej okazji nie tylko stracić pieniądze, ale można także stracić zdrowie, a w szczególności jeśli chodzi o dzieci, no to im bardziej zanieczyszczane te organizmy, tym później cierpiące na całą masę dotkliwych chorób, więc ja osobiście, jak mówię, ja tu żadnej reklamy tego nie chcę robić, bo ja sam czekoladę jem i lubię czekoladę. Jak ktoś lubi, to pewnie będzie jadł. Nie moja to jest rola w tym, żeby kogoś odwodzić, ale żeby nie zwrócić w ogóle uwagi na to, że za produkt, który się płaci taką cenę, bo to jest teraz bierzemy cenę do jakości. Ta cena jest bardzo wysoka, no różnie może się wahać od tam, ta od dwudziestu sześciu, to jest mniej więcej chyba najtańsza cena z jakichś tam delikatesów kupiona i to jeszcze podobno ostatnia sztuka, ale może być i za czterdzieści, i za pięćdziesiąt złotych i ludzie nie zwracają uwagi na to, co dostają od tego producenta. Tak więc z mojej strony jest takie jakby przekonanie jedno, że ludzie zostali po prostu niestety wyruchani przez te wszelkie koncerny, które na rynek te czekoladki śmieszne, dziwaczne wprowadzają. A skoro one zdobyły taki rozgłos i taką uwagę, no to nie ma się co dziwić. Nie ma się co dziwić, że cena przy tej okazji też zwala z nóg. No taka by była historia tej czekolady dubajskiej. Ja tu zwykły chłop ze wsi jestem, nie z Dubaju, więc takie rarytasy dubajskie to ja wolę zostawić tam, czy to w Dubaju, czy to w Turcji, czy to w ogóle gdzieś na zachodzie. Niech sobie to tam gości, bo w Polsce wydaje mi się, to jest po prostu zwykłe zaśmiecanie nie tylko rynku, ale także umysłów ludzkich produktem, który jest, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, bezwartościowy. Pozdrawiam serdecznie.